Moi drodzy, moi drodzy, co się stało? Padł kolejny rekord świata, wyobraźcie sobie. jedenaście pięćdziesiąt trzy. Rekord świata przez F E sześć sześć sześć. W poprzednim moim filmie na temat analizy poprzedniego rekordu świata przez TwoLetterName'a zastanawiałem się, kiedy wpadnie nowy rekord świata. Całkiem szybko! Mniej niż miesiąc minęło, a ten rekord wpadł, więc jestem bardzo zaskoczony. Pozytywnie oczywiście. To jest ciekawa sprawa. Ale popatrzcie, co tu się stało, bo Coreyway miał swój rekord przez około trzy miesiące. dwa trzy miesiące jego rekord, czternaście trzydzieści sześć, nie był w stanie być pobity. Później wleciał Rainex czternaście zero siedem i od tego czasu co tydzień praktycznie albo był wyrównany ten rekord, albo Illumina wbił, albo TwoLetterName wbił i pobił. Masakra, naprawdę. Rekordy świata wpadają jak pieniądze u youtuberów. Nie wiem, nie znam lepszego porównania. Anyway, nie przedłużając, zacznijmy po prostu ten run. Ale zanim jeszcze zaczniemy, chciałem tylko zachęcić do subskrybowania tego kanału, jeżeli chcecie widzieć więcej tego typu kontentu speedrunowego. Miłego oglądania! Anyway, co mogę wam powiedzieć o tym runnerze? Wiele o nim nie wiem. Wiem tylko, że jakieś dziesięć dni temu, jedenaście dni temu przed tym rekordem, mniej więcej dziesięć dni przed, przed tym rekordem, on zrobił sub piętnaście swój czas. To był jego rekord wtedy, sub piętnaście. W tym momencie jego czas, no to jest już rekord świata, więc ładnie pocisnął. Na początku Blacksmith, fantastyczny Blacksmith, od razu też ma drewno w skrzynce, więc resp ma naprawdę idealny. Zrobi sobie od razu wszystkie narzędzia, jakie potrzebuje. Diamentową łopatę i siekierę, więc bardzo, bardzo ciekawie to zrobił. I od razu ma portal do wypełnienia. Patrzcie, co tu się dzieje! Pierwsze trzydzieści sekund, co tu się dzieje? Złoto bierze, będzie robił sobie złote rzeczy. I tu jest mega ciekawy moment już na samym początku. On w tym momencie sobie za-, zapauzuje grę i on sobie myśli, czy jestem w stanie moim obsydianem wypełnić portal. I jest w stanie. I patrzcie, jak on to zrobił ładnie, naprawdę. Świetnie pomyślał, jak to, żeby to zrobić. No i teraz standardowo, zrobi sobie jakiś hełm. Szkoda, że nie zrobił e, złotego kilofa, ja na pewno bym zrobił, ale to nie jest jakiś super misplay. No i w minutę wchodzi do Netheru. Żelazno-diamentowe itemy. Gość jest mega przygotowany. Jedyny problem tak naprawdę teraz to jest brak jedzenia. Jedyny problem to jest brak jedzenia, ale już od samego początku się dzieją rzeczy. Patrzcie, co się dzieje. On zmienia F O V na trzydzieści. Pewnie już znacie tę taktykę, ale dla tych, którzy nie znają, on patrzy w tym momencie na Entity Counter. To jest, ta liczba tutaj oznacza, ile jest entities. Co to są entities? To są wszystkie rzeczy, które leżą na ziemi, ale no jak się respisz w netherze, to nic nie leży na ziemi, więc ignorujemy to. I liczba mobów. Liczba wrogich mobów to jest ta liczba, widzimy, tu jest siedemdziesiąt dwa. Liczba mobów niewrogich, czyli stridery, to jest dwadzieścia. I to jest suma dziewięćdziesiąt dwa, co nie? Ale widzimy, że wszystkich mobów jest około stu trzydziestu. Co to oznacza, że prawdopodobnie jest gdzieś bastion w pobliżu. Co oznacza, że on może zobaczyć, gdzie ten bastion będzie. I teraz on patrzy się w tę stronę mniej więcej. Entity Counter wskoczył do czterdziestu. Specjalnie zmienił F O V na jak najmniejszy, żeby jak najmniej obszaru obejmować, przez co ten pierwszy licznik, który pokazuje tylko widoczne moby, i to widoczne w sensie w tym właśnie prostokącie, w którym on tutaj jest, ten Entity Counter Pokazuje mu, że w tę stronę będzie bastion. Bastion zawsze respi przynajmniej około, no przynajmniej około trzydziestu mobów wrogich, bo to są pigliny plus często czasem jakieś hogliny. I właśnie w ten sposób on sprawdza, w którą stronę będzie bastion. I od razu, ledwo wchodzi do netheru, on już wie, w którą stronę będzie bastion, dlatego już idzie w tę stronę. Tutaj się trochę rozgląda już za fortecą. No ewentualnie gdyby mógł, widział fortecę, no to żeby wiedział, gdzie, gdzie iść dalej. Zbierze trochę drewna, prawdopodobnie na bloki. Ja też tak bardzo często robię, to jest bardzo fajny play. No i teraz tylko kwestia znalezienia tego bastionu. Cały czas biegnie w tę stronę, no i patrzcie, jest tu bastion. No rzeczywiście jest tu bastion. Rozgląda się, gdzie może wejść do tego bastionu. Decyduje się, żeby wyjść na górę. I to był bardzo dobry play, bo to jest bridge bastion, więc ma łatwy dostęp do złota. I tak naprawdę, wydaje mi się, że na bridge'u istnieje najwięcej r-, takich routów, o których, o których wiele ludzi nie wie. Ja sam nie do końca wiedziałem o tej, że tak powiem, wariacji tego route'a. Wiedziałem, że tego typu route istnieje. Jeżeli się pytacie, o jaki ci route chodzi automat, zaraz zobaczycie. Na razie hogliny mu przeszkadzają, co nie? Więc będzie starał je wyminąć. Trochę damage'a dostanie, co nie jest idealne, jeżeli no nie ma jedzenia, ale tragedii też nie ma. I patrzcie, nie robi ani deep route'a, ani mojego route'a, który robię na left shoulder. On schodzi tutaj. I patrzcie, co on zrobi. Patrzcie, gdzie on będzie zbierał pigliny. On sobie do tej dziury będzie zbierał pigliny. To sobie zablokuje, żeby nic go nie waliło i rzuca złoto sobie tutaj na dół. No i widzicie sporo piglinów. dziewięć albo dziesięć chyba naliczyłem. Tam jeszcze kolejny gdzieś idzie, co nie? To jest chyba dziesiąty, tak mi się wydaje. dziesięć to jest taka dobra liczba, bardzo dobra liczba piglinów. dziesięć piglinów. Patrzcie, jak on szybko bierze itemy, by the way. Mega fancy sposób na zbieranie itemów. Zobaczcie to jeszcze raz. Patrzcie na to, jak on to szybko robi. Damn, bo chciałbym się nauczyć tego w sumie, żeby robić to consistently. To nie jest takie łatwe, ale jak się do tego przyzwyczaisz, to to jest naprawdę ładnie wygląda i oszczędza ci troszkę czasu, to no sekundy niekiedy. Więc od razu widzimy, że ten gracz, mimo że nie jest jakiś znany, mimo że nie robi jakichś genialnych czasów wcześniej, to i tak widzimy, że ma swoją wiedzę, ma swoją, ma swoje umiejętności mechaniczne, wie, jak w to się gra. Tutaj troszkę stracił czasu, bo nie rzucił im tego złota, które zebrał. Więc to jest taki le- lekki błąd, stracił tutaj, wydaje mi się, z dziesięć sekund teraz. Ale to jest taki pierwszy chyba poważny błąd, że tak powiem, w tym runie. Teraz już tak, ma perły, ma nitki, ma jeszcze więcej pereł i ma obsydian, więc będzie wychodził. Całkiem szybki bastion, jeśli chodzi o bridge'a. Około dwóch minut mu to zajęło, co nie jest aż takie super szybkie. Wydaje mi się, że ten route nie jest aż taki dobry, jak, jak mi się wydaje. Ale tak czy siak, route był efektywny, udało mu się, jest git. Tutaj bardzo fajnie mu się zablokował Hoglin, więc będzie mógł od razu zebrać sobie jedzenie. Mega przydatne. By the way, jeżeli zobaczycie ilość prób tutaj nad timerem, prawy górny róg, dwadzieścia dwa tysiące resetów było. To jest, to jest tyle prób potrzebujesz, żeby mieć jakiś rekord świata, co nie? I tutaj kolejna techniczna rzecz wchodzi. Zwiększył render distance na jeszcze większy. I co on teraz robi? On teraz patrzy na tę liczbę. L- sumuje siedemdziesiąt jeden mobów plus sześćdziesiąt dwa stridery sto trzydzieści mobów. dwieście trzydzieści minus sto trzydzieści daje sto. Podzielić na trzy, około trzydzieści mobów wychodzi, wychodzi, czyli prawdopodobnie będą trzy bastiony na czterech kwa-, kwadrantach pierwszych w Netherze, co nie? E, co to oznacza? Że na tym czwartym kwadrancie, czwartym regionie ma dużą szansę, że tam będzie forteca. Ma szansę, że albo tam nie będzie nic, bo będzie jakiś bazalt i będzie się próbował tam zrespić bastion, ale na bazalcie mu się nie uda, więc się nie zrespi. Albo będzie forteca. I on właśnie sprawdza, gdzie są bastiony i decyduje się iść tam, gdzie widzi najmniej entities. Mega ciekawy sposób. Troszkę mu tu zajmuje czasu, ale jako że liczy się czas in-game time, to czas, kiedy pauzuje grę, no nie liczy mu się później do czasu ogólnego. I tutaj chyba wpadną, padną dwa największe błędy w tym runie. Pierwsza perła nie trafiła niestety. No niestety trafił do lawy. To mu troszkę zajęło czasu. I druga perła nie trafi też. E, więc drugą perłą też nie trafił. Czyli kolejny, kolejny czas niestety stracił. Wydaje mi się, że z przynajmniej dwadzieścia sekund tutaj stracił na tym. Całe szczęście ma trochę jedzenia, więc nie boli go oż, aż tak bardzo, no ale czasowo stracił trochę czasu. Więc tutaj tak naprawdę pojawiają się pierwsze rzeczy, które są e, no takim minusowym. Ale Bastion rozegrał bardzo ładnie i teraz wchodzi do fortecy. No i w fortecy będzie szukał dobrej części, co nie? Nie widzi otwartej części, ale wydaje mi się, że tu ją widać. Tak, widać ją. Tu widać otwartą część już. Nie zauważył tego, on patrzył się na prawo, więc on wejdzie po prostu tutaj do środka i będzie szukał, nawigując się po fortecy, otwartej części. Czemu on szuka otwartej części? Po to, żeby znaleźć spawnery blazów, żeby, no, dokończyć speedrun. On stosuje te trzy zasady. Jeżeli widzi schody z brodawkami, idzie nimi na dół. Co nie? Czyli idzie w stronę na dół. Jeżeli widzi balkon, to się odwraca od niego i się odwrócił. Jeżeli widzi schody pojedyncze, to idzie nim na górę. Akurat tak nie było, były to schody w dół. No ale znalazł tę otwartą część. Było ją widać wcześniej, no ale pamiętamy, jak masz taki pace, to jest fantastyczny pace, świetny czas ma w tym momencie. No to stres jest wielki, nie myślisz, nie grasz tak dobrze, jakbyś grał normalnie. To jest bardzo ciężkie, żeby opanować taki stres. No i trzeba być mocno doświadczonym graczem, żeby to zrobić. No i teraz widać, widać, że jest stres. Trochę macha tą myszką. Szuka spawnerków, co nie? Ma czas naprawdę świetny, to jest cały czas pod P B jego. Na pewno pace, pod rekord świata też, jeżeli będzie dobry blind. Tylko kwestia znalezienia spawnerka. I znalazł spawner. Zabudowuje się, żeby ten szkielet, który go gonił, no nie zabił go. I zobaczmy na ten drop rate. Drop rate ma na razie dwa na dwa. Okej, spoko. Ładny drop rate. Wykorzystuje czas, żeby sobie craftować rzeczy. trzy na trzy? cztery na cztery? Ale że pięć na pięć? Dude? Teraz tym złotym kilofem wykopię trochę podłogi, żeby się mu jeszcze więcej respiło. I jest szósty, czy będzie sześć na sześć? O mój Boże, I lost. sześć na sześć. Zebo fart, co nie? sześć na sześć i on na sześciu leci. On wie, że jeżeli chce mieć rekord świata, to najlepiej, żeby leciał na sześciu. Ja sam bym tak zrobił? Czemu nie? Powinienem tak robić. Trzeba ryzyka podejmować. Jak nie podejmujesz ryzyka, to nie masz później fajnego czasu. No i buduję portal w dobrym miejscu, to jest odpowiednie miejsce. Kordy miał odpowiednie na to. Więc też dobry play. I niestety kolejny błąd, nie ma Flint and Steela, nie ma Flint and Steela. Yikes, yikes, yikes. O nie, Ale ma, patrzcie, ma gravel i ma akurat na jedno żelazo. Holy damn! Gravel i jedno żelazo. I tutaj też liczyłem, stracił około osiemnastu sekund. Więc takie trzy podstawowe błędy wpadły. Tepanie się perła, perłami, niezauważenie otwartej części Strongholda, yy, fortecy znaczy się. No i zapo- zapomnienie o tym, żeby wziąć jakąś zapalarę. To się zdarza nie dość, mniej doświadczonym runnerom i doświadczonym też, jak się mało skupią. No ale zobaczmy, jak będzie overworld wyglądał. Na razie Blind Travel ma w świetnej minucie, bo to jest około osiem trzydzieści na in-game time, tak mi się wydaje, bo sporo jednak pauzuje. I teraz odbiega trochę, żeby sprawdzić, jak mu się zmienił kąt. I widzi, że mu się kąt zmienił dosyć mocno. Nie wiem dokładnie o ile, wydaje mi się, że mu się zmienił o kilka na pewno, do dziesięciu, tak mi się wydaje, ale nie jestem pewien. Chyba nawet więcej, cholera wie. Anyway, bardzo ładny sposób. Podpala je lawą, żeby nie uciekły do wody. I sobie szybko je wykończy, dzięki temu ma jedzenie. On w ogóle nie wziął jedzenia z wioski, przypominam. I teraz chcę zgadnąć chunka, nie zgadł jeszcze, ale wie, że to jest ultra blisko. Tak, kąt mu się zmienił o ponad dziesięć, a odbiegł bardzo mało na prawo, więc on jest pewny, że to jest super blisko, więc teraz kwestia tylko zgadnięcia odpowiedniego chunka. Stoi pomiędzy, na granicy dwóch chunków i zgadł tego, jest po prawej stronie. Czeka, aż mu wyjdzie perła na środku chunku, no wszystko tutaj rozgrywa świetnie, naprawdę. Część po netherze rozegrał tutaj jak na razie świetnie. Blind po, poniżej stu bloków jest. Genialny blind, dzięki czemu masę czasu sobie tu oszczędzi. No i teraz zobaczymy, jak szybko znajdzie portal room. Wiadomo, yy, zasada pięciu siedmiu pokoi. Najczęściej idziesz na sam środek jako pierwsze, bo teoretycznie masz największe szanse, że znaj- znajdziesz, ale to nie jest aż tak procentowo wielkie. I portal room actually znajduje od razu, co nie? I jeszcze ma one eye'a. Wszystko jest idealnie. Jedna mu pękła, ma one eye'a, jeszcze musi tylko sobie skraftować łóżka. Łóżek ma w cholerę. No i teraz ma naprawdę wejście poniżej jedenastej minuty do endu. Jeżeli mu smok zleci stosunkowo szybko, ma rekord świata. Stres sto procent. W takich sytuacjach stres was wywala na orbitę. Musicie o tym pamiętać. Więc jeżeli jesteście w stanie wykorzystać taki moment i opanować ten stres, to jesteście po prostu dobrym graczem. Jedzonko ma, nie potrzebuje więcej. To jest genialne. Czeka na ziemi, bo mu smok tutaj lata. Zaraz zacznie się podbudowywać, jak ten smok troszkę mu odleci. Oczywiście perstrat, im wyżej jesteś, im dalej jesteś ogółem od fontanny, tym większą szansę masz, że smok wybierze percha zamiast strzelanie w ciebie e, kulą ognia, co nie? Czy kulą oddechem smoka, nie wiem, czym on strzela, może nie wiem, gumą orbit może nawet strzelać, mnie to nie obchodzi. On strzela czymś i mnie to irytuje. I tutaj actually buduje się dosyć wysoko i chyba się skap, że trochę za wysoko się zbudował. Ma to znaczenie tak naprawdę mało procentowo znaczenie, ale ma. Akurat tutaj miał farta. Zleciał mu od razu, za pierwszym razem. No i zobaczmy, jak wygląda jego one cycle.
Pierwsze łóżko takie sobie, drugie porządne, trzecie piękne, czwarte piękne, no i piąte na dobitkę. Pięknie! Nowy rekord świata, dwanaście trzydzieści czas? Myślicie sobie dwanaście trzydzieści? Nie, jedenaście pięćdziesiąt trzy, bo tyle zatrzymywał czas. Tak, in-game time się liczy, czas w grze się liczy do rekordu. jedenaście pięćdziesiąt trzy na takim seedzie, co nie? Okej. Początek miał świetny. Jak popatrzymy na te statystyki, ile zabił Blaze'ów? Sześć Blaze'ów zabitych. Możecie powiedzieć, miał dużo szczęścia. I przyznam wam rację, miał dużo szczęścia, miał świetny seed, miał świetne R N G, miał świetny seed, ale nie zabierajmy mu tego, że też świetnie to wszystko rozegrał. Większość rzeczy na spokojnie, były popełniane błędy, ale tak czy siak pokazał, że jest porządnym runnerem, wykorzystał tę okazję i chwała mu za to. Ja mu gratuluję. Czy run jest legit? Zapytacie się. Moim zdaniem jest jak najbardziej legit. Gościu nie jest super znany w community, w sensie jeśli chodzi o jego speedruny, ale z tego co wiem, moderatorom bardzo często pomagał w wielu sprawach, udzielał się w community, no mają zaufania do niego ludzie i wydaje mi się, że taka osoba, która tyle pozytywnego wnosi do community na bieżąco, no nie będzie próbowała oszukiwać. Zwłaszcza jeżeli popatrzymy, ile on tutaj prób robi, co nie? Cory Way powiedział, że nawet on nie miał tyle prób, co w F E. Nie dziwię się. To, jak ten rekord świata został zrobiony, masa resetów na pewno. Jestem pewien, że tutaj było masa resetów, żeby jak najlepsze nethery mieć, jak najszybciej do nich wchodzić. No resetów trzeba sporo robić pod rekord świata, niestety. Teraz już jest taki rekord świata świetny, że resetów resetować trzeba często, co pewnie nie, nie wszystkim się podoba, mi się średnio podoba, ja wolę rozgrywać więcej światów, po prostu mam więcej fanów wtedy z gierki. Ale jeżeli ktoś będzie chciał po rekord świata lecieć, no to musi sporo niestety światów resetować. Coś za coś, anyway. No rekordy świata, jeżeli ludzie będą resetować i będą rzeczywiście cisnąć stricte pod rekord świata, no to te rekordy świata będą kolejne wpadać.